Dzień dobry, witam wszystkich w Top Select Cars. Dzisiaj do sprzedania mam Volkswagena Passata z polskiego salonu, 2020 rok. Pierwszy właściciel, na samochód jest wystawiana faktura VAT 23%. Serwis do samego końca, udokumentowany. Samochód ma około 80 tysięcy przebiegu. Silnik napędzany dwulitrową jednostką TSI o mocy 190 koni. Jest to benzyna połączona z siedmiobiegową skrzynią DSG. Cały samochód jest w fabrycznym lakierze. Wersja wyposażenia Elegance. Mamy w pełni LEDowe oświetlenie. Z przodu mamy matrixy, czyli światła IQ Light, które zapewniają bardzo wysoki komfort jazdy nocą. Mamy tak zwane wycinanie samochodów nadjeżdżających z naprzeciwka. Bardzo fajnie to działa. Samochód w dość rzadkim kolorze. Jest to taka czekolada. Także na żywo bardzo fajnie się prezentuje. Dzisiaj mamy pochmurny dzień, także pewnie samochód kolorystycznie wpada w czerń. Samochód na fabrycznych 18-calowych felgach z nowymi oponami marki Premium Goodyear. Tak się samochód prezentuje. Wszystkie szyby są fabryczne. Przednia szyba również się ostała. Jest z tego samego roku co samochód. Teraz zapraszam do środka. Tak, bezkluczykowy tutaj dostęp, otwieranie i zamykanie, uruchamianie silnika. Tutaj już standardowo dla wersji Elegance mamy wszystkie szyby elektryczne oraz elektrycznie składane lusterka z elektrycznym ustawieniem, odgrzewane. Mamy elektryczną klapę bagażnika.
Klapa bagażnika jest, jak już idziemy w stronę bagażnika, to zademonstruję wszystko. Mamy też tutaj automat do zamykania, czyli jeżeli sobie to wciśniemy i odejdziemy, to akurat pewnie jest teraz pewnie wyłączone, zaraz zobaczymy. O, to się zamyka. Ogólnie też otwieranie i otwieranie tutaj klapy bagażnika jest za pomocą ruchu nogi. O. Przestrzeń bagażowa duża, jak to w Passacie. Mamy tutaj fabryczny elektryczny hak. Także bardzo fajna sprawa do jakichś tutaj bagażników rowerowych. Elektrycznie składany. Dobrze, przejdźmy z powrotem do środka. Charakterystyczne fotele dla wersji Elegance, skóra z alkantarą. Fotel pół elektryczny. Fotele przednie są podgrzewane. Skórzana multifunkcyjna kierownica. Mamy tutaj zegary cyfrowe, Virtual Cockpit, automat świateł, tak, światło z wycinaniem, jak wcześniej wspomniałem. Jest tutaj czujnik zmierzchu i deszczu, asystent, tutaj kamera asystentów. Także mamy lane assist, czyli trzymanie samochodu w pasie ruchu, front assist, czyli radar przedni, mamy tutaj side assist, czyli czujniki martwego pola, tempomat adaptacyjny do 210 km na godzinę. Przy kierownicy mamy też widoczne łopatki do manualnej zmiany biegów. Mamy już tutaj najnowszą jednostkę multimedialną z dużym wyświetlaczem. Autohold elektryczny, ręczny, to akurat jest w standardzie w Passacie.
Mamy tutaj też tryby jazdy. Mamy asystentów również parkowania. Samochód jest w stanie sam zaparkować. Mamy kamerę cofania, czujniki parkowania przód i tył. Klimatyzacja jest trójstrefowa. Warto zaznaczyć, że samochód jest wyposażony w podgrzewaną przednią szybę. Schowek klimatyzowany. Jest fabryczna instrukcja w języku polskim. Skoro samochód z Polski, to instrukcja w języku polskim. Cały samochód jest zadbany. Środek tutaj jest niezniszczony. Brak jakichś widocznych plam, zarysowań, skaleczeń. Tutaj tapicerki. W tylnej części tutaj mamy roletki na tylnych drzwiach. Ogólnie, jak wspomniałem, jest oświetlenie całe LEDowe, zarówno światła mijania drogowe, tylne, tak, oraz całe tutaj oświetlenie w środku. Z tyłu nam już niestety zniknął panel od sterowania klimatyzacją trzecią strefą. Sterowanie odbywa się za pomocą przedniego panelu. Tutaj mamy wyjście 12 V. Izofiksy standardowo. Mamy też regulowane zagłówki. Odpalimy sobie teraz samochód. Będę mógł powiedzieć dokładnie też, ile ma przebiegu. O, 84 124. Wszystkie tutaj kontrolki gasną.
Hakiem jeszcze przed wyborami prezydenckimi w Stanach. Czy ten film namiesza? Nie.
Sobie wyciszymy muzykę, radio. No i tak, nawigacja tutaj się już nam załadowała. No, nawigacja jest fabryczna, wbudowana. Szybki przegląd przez tutaj menu. Mamy App Connecta, także jesteśmy w stanie już bezprzewodowo połączyć się z samochodem bezprzewodowo, czy to telefon na Androidzie po Android Auto, czy tutaj iPhone po CarPlayu. W nawigacji byliśmy. A tutaj mamy asystentów No chyba jest komplet asystentów. Też tutaj właśnie nie wspomniałem o czytaniu znaków. Jest tutaj też asystent nadzorujący zmęczenie kierowcy, asystent jazdy z przyczepką, a o reszcie tutaj już wspominałem. System pre-crash. Dobrze. Radio, media, no to jesteśmy w stanie sobie tutaj połączyć za pomocą USB czy Bluetooth i puszczać muzykę. Klimatyzacja. Jak wspomniałem, podgrzewana przednia szyba. Mamy tutaj dwustrefową z przodu, trzecia strefa jest z tyłu. Sterowanie tutaj trzecią strefą z panelu. Jak wspominałem, mamy też system Air Care. I tutaj mamy automatyczne zamknięcie powietrza i automatyczne ogrzewanie przedniej szyby, jeżeli tutaj nam temperatura schodzi niżej. Podgrzewanie foteli. Ogólnie nam tutaj wszystko działa. Mamy też ładowanie indukcyjne, tutaj ładowarką fabryczną. No i tak to się prezentuje. No, silnik chodzi cicho, równo. Włączymy sobie jeszcze światełka, włączymy awaryjne, bo samochód ma dynamiczne kierunki, tutaj pływające. Na filmie będzie to lepiej widać. No też tutaj koła są skręcone, także zapaliły się doświetlanie zakrętów. Też jak widać mamy tutaj LEDowe. Kierunek sobie tutaj pływa. Przejdziemy teraz na tył. No i z tyłu też możemy zobaczyć, jak świecą tylne lampy. Tutaj jest najwyższy model lamp tych LEDowych. No i też pływające kierunkowskazy. Zapraszam do oględzin, jazdy testowej oraz do zakupu. Pozdrawiam.